Hej, jestem Helena.
A ja mam na imię Ula.
Jesteśmy z piątej A. Razem z kolegami i koleżankami ze szkoły przygotowaliśmy dla Was krótki filmik.
Mamy nadzieję, że Wam się spodoba.
Cześć! Czy poznajecie to miejsce? To nasza szkoła! Niepubliczna szkoła podstawowa sióstr Salezjanek. To najlepsza szkoła we Wrocławiu!
Mamy dla Was kilka dobrych rad.
Na początek Waszej szkolnej przygody.
Jesteście gotowi?
To zaczynamy!
Dbajcie o swoje rzeczy osobiste.
Na przykład kluczyk do szafki.
A jeśli go zapomnicie, to możecie przyjść tutaj, do portierni. Pan portier Wam pomoże.
Pamiętajcie o odpowiednim stroju sportowym. Zdrowym ciele, zdrowy duch.
Pamiętajcie o stroju galowym. Będziecie go nosić ważne dni, na przykład takie jak dzisiaj, czyli w trakcie waszego pasowania.
Nie zapominajcie o modlitwie. A jak będziecie potrzebować rozmowy, przyjdźcie do kaplicy.
Tutaj czeka na Was najlepszy doradca i słuchacz.
Używajcie pięknych słów. Mówcie na przykład:
Dzień dobry, cześć,
dziękuję,
przepraszam, proszę,
do widzenia.
Jesteśmy z klasy trzeciej A.
W szkole się uczymy, ale też bawimy.
Często się uśmiechajcie, nic nie kosztuje.
bo uśmiech
W naszej szkole jest fajnie.
Bądźcie zawsze mili i koleżeńscy.
Zawierajcie nowe przyjaźnie.
Mamy nadzieję, że znajdziecie tu swoich prawdziwych przyjaciół.
Wieczorem spakujcie tornister, a na pewno niczego nie zapomnicie.
Pamiętajcie, żeby nosić strój szkolny.
Pamiętajcie, że jeżeli czegoś nie wiecie, to możecie zapytać.
Szkoła to nasz drugi dom.
A więc dbajcie o porządek. Nie biegajcie, dbajcie o swoje bezpieczeństwo.
Pamiętajcie o śniadaniu
I wodzie. Jeśli ból w pończochach, trudno jest się skupić na lekcji.
Zgłaszajcie się, a nie wykrzykujcie odpowiedzi. Pamiętajcie, żeby zawsze słuchać swoich nauczycieli.
Pytajcie, nie jesteście sami!
Cześć, jesteśmy druga B. Bądźcie fajnymi uczniami i pilni w nauce. Pa! Narka! Jesteśmy z klasy trzeciej B. Życzymy Wam dobrego roku szkolnego.
To już wszystko. Do zobaczenia w szkole!